Wojtek, dziś wygrał rywal, bardzo nerwowe to spotkanie, tak można powiedzieć.
Tak, nerwowe było spotkanie. Chciałem pogratulować ogólnie drużynie przeciwnej z wygranego meczu. Nie, nie wiem, czy zasłużyli na tą wygraną, no trochę może sędziowie też troszeczkę pomogli, bo było naprawdę <laughs> dużo nerwów. Trochę po, sędziowali nie po naszej stronie. No i co mogę powiedzieć chłopakom naszej drużyny za serducho oddane na boisku. No nic, my musimy walczyć, walczymy sobie do końca, wiadomo, że już spadek mamy, ale będziemy grać do końca, mamy jeszcze cztery mecze nam zostały i będziemy walczyć.
Tak można powiedzieć, że wiele nauczyliście się w tej lidze.
No dużo się nauczyliśmy, na pewno w głowie to zostanie i miejmy nadzieję, że w pierwszej lidze będzie lepiej.
Panie trenerze, za nami kolejne spotkanie. Można powiedzieć, że wynik tego meczu rozstrzygnął się już w pierwszej połowie.
Nie do końca bym tak powiedział, mimo że wynik był jaki był, cztery jeden, tak, ale, ale jak pokazały nam gdzieś tam inne mecze, potrafimy wychodzić z takich opresji, no aczkolwiek ciężko, ciężko jest grać, jak się ma większość przeciwko sobie, tak, i, i, i tutaj no, no nie mogliśmy nic zrobić, tak, graliśmy fajnie, bo ładny mecz z naszej strony dzisiaj, dużo sytuacji stworzonych zarówno w pierwszej połowie, jak i w drugiej połowie, gdzieś tam pojedyncze błędy, przeciwnik fajnie z cztery zero wciągał nas w linię i, i dawał piłki diagonalne za plecy, czym zyskiwał sytuację albo dwa na zero, dwa na jeden, jeden na jeden, tak, gdzie tam stwarzały się sytuacje bramkowe. W drugiej połowie wyeliminowaliśmy te, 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 te błędy, które, które popełniliśmy w pierwszej i, i jak widać było już, już, już tych sytuacji gdzieś tam z, z tego systemu cztery zero przeciwnika nie było tak wiele. My, my graliśmy swoje, powiedzmy sobie, gdzieś tam cały czas mieliśmy tą naszą grę pod, pod kontrolą. Dalej stwarzaliśmy sytuację, ale nie potrafiliśmy tego wykorzystać. No i, i, i jak nie wykorzystujemy sytuacji, no to nie możemy wygrać meczu, tak? Przeciwnik wykorzystał pięć sytuacji, które gdzieś tam, które dostał od nas i, i, i wygrał pięć dwa.
No właśnie, w tej drugiej części spotkania zabrakło chyba w naszej drużynie spokoju.
Spokoju, a może też w pewnych momentach takiego pazerstwa bym powiedział, bo, bo kiedy mieliśmy gdzieś tam sytuację dogodną do oddania strzału, tak, my staraliśmy się jeszcze gdzieś wyszukać swojego partnera, kolegę lepiej ustawienia, ustawionego, a, a nie do końca to fajnie tak wychodziło, bo, bo, bo mówię, błędne decyzje powodowały to, że, że, że nie zdobywaliśmy tych bramek, tak? Bo, bo kiedy mieliśmy uderzyć, my dogrywaliśmy, kiedy mieliśmy dograć, uderzaliśmy i gdzieś tam e, kolejną zaporą bramkarz w drużynie Pniew, no, no, bardzo dużo gdzieś tam strzałów wybronił.
No my gramy dalej, no co, my nie mamy nic do stracenia. Będziemy walczyć dalej w każdym meczu i, i, i mam nadzieję gdzieś tam poprawiać tą naszą grę, żeby, żeby na koniec przy podsumowaniu całego sezonu można było powiedzieć, że okej, no gdzieś tam może nie utrzymaliśmy się, ale, ale, ale gra widać idzie do przodu i, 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 i będziemy mieli w perspektywie pierwszej ligi na pewno chęć na, na powrót na, za dwa lata.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.